Stochomania, Stochomistrz to tylko niektóre tytuły dzisiejszych gazet. Kamil Stoch po drugim zwycięstwie Pucharze Świata wymieniany jest już wśród faworytów Mistrzostw Świata w Oslo.
Jak poradzić sobie z tak mocno napompowanym balonem oczekiwań? Stoch ćwiczył to od lat. Ćwiczył, aż osiągnął mistrzostwo.
Całe zadanie zawodnika jest wyłączyć się od tego wszystkiego, co się dzieje dookoła i skupić się tylko na tym, żeby było rozluźnione ciało, a urządzenie pokazuje, czy oni to są w stanie zrobić. Jak, jak to osiągają, to balon wtedy leci. Jak zaczynają to, to tracić, balon spada.
Koniec. Kamil wygrał, gratulacje.
Dziękuję.
Zwykła relaksacyjna zabawa, powie ktoś. Fakt, ale Stoch w drodze na szczyty miał do pokonania tylko jednego wielkiego rywala – siebie. To już sześć lat minęło, od kiedy sensacyjnie zajął w Pragelato siódme miejsce, zdobywając pierwsze punkty w Pucharze Świata i etykietę następcy Adama Małysza. Długo nie mógł sobie z nią poradzić. Dziś za sprawą indywidualnej współpracy z psychologiem Kamilem Wódką zwyciężać już się nie boi, a wielki idol może odetchnąć z ulgą.
Moja kariera za chwilę dobiegnie końca i fajnie jest, że, że się coś za sobą zostawia, że jest taki Kamil, który, który wygrywa w Pucharach Świata.
W wieku dwudziestu trzech lat Stoch wreszcie złapał równowagę. Kiedyś znów nastąpi spadek, ale on i na to jest już gotowy.